Raz, raz.
A wy robicie hałas! Bo to Trójmiejska! Panowie, trzy, cztery! Zaczynasz, Felix! czterdzieści pięć jest twoje! Lecisz!
Yo, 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 yo. To jest komputerowiec, jest z niego beka. Wszystkie bitwy freestyle'owe ma tylko na kasetach. Yo, nie wiesz co to kasety, to cipa. Nie na kasetach, wszystkie ma na płytach. Yo, wbijam, lecę tutaj ziomka. Wpadam na te bity, to jest dobra morda. Yo, jak tu wbijam, lecę tutaj z bitem. Tobie śmieciu nikt by się nie dograł na płytę. Yo, wbijam, niszczę tego zioma. Bądź jak kowboj, no i wskakuj na konia. Yo, wbijam, to jest menda. Wskakuj na konia, pizdo, ja cię będę dojeżdżał. Yo, lecę tutaj z ziomkiem, ja na scenie strzelam punchami jak rewolwer. Yo, i lecę w szmatach, to nie będzie kawa czy herbata.
Dziesięć!
Ej nowy, mam pytanie do zmiany. Na scenie wolisz być zruchany czy rozjebany?
Przejście!
Dobra. Yo, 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 yo.
Dawaj, powiedz nam, co wolisz.
Raz, dwa, raz, ej. Raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, ej. Ty za to wiesz dobrze, co to kasety bez kitu, bo oglądał pierwszy seks swoich rodziców. Yo! Jadę dobrze! W tym momencie pizdo zamykasz tu mordę. I to jest tak, jesieniaro na spontany klękaj i teraz łap za moje kasztany. Jadę tu z rapsą. Dla ciebie jest czerwone światło, to jest tak. Dla ciebie jest czerwone światło, a ja se rozjeżdżam dziś kurwy jak hajto. Jadę na rapsie, w tym momencie rozpierdalam cię na szesnaście, yo! Jadę tutaj tu na rapsach, ciebie by powinien w Gdańsku odjebać tramwaj, yo! Jadę tutaj, jestem szczery, pizdo, to jest jak metro czterysta cztery i to jest tak, ja jestem innowacją, gram na rap, jak w Warszawie, nowe metro M dwa.
Pięć! Dobrze, koniec! Zmiana bitu, a wy robicie hałas, bo to Trójmiejska!
Ej, ej.
Dawaj, Felix.
Sorry nowy jak coś. Yo, yo, yo. Oglądał seks rodziców na kasecie? Tak to powiem. Jego matka ruchała na grobek. Yo! Lecę z kuty, ty masz czerwone światło dzisiaj wyjścia z grupy.
Zamknij pizdę, jadę tu z niebą, bo mój stary nagra siedem metrów pod ziemią, yo! Jadę z tej szmacie, w tym momencie odpierdalam ciebie na chacie.
Ej nowy, mam pytanie na bitach. Pożyczysz mi ojca, bo nie mam komu zapalić znicza. Yo! Lecę fajny! Walimy znicz na twoje punchline'y.
Jadę z rapem, zamknij pizdę i idź tam odmówić pacierz. Yo! Jadę na spontany, byliśmy kolegami, ale gdzie kurwo są zasady?
Yo!
Personalnie.
Yo, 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 yo. Przecież to jest freestyle, mordo weź mi. Jesteśmy kolegami, myślałem, że dalej jesteśmy. Yo, i wbijam trudno, ale ciebie uzależnia freestyle, to jesteś kurwą.
Miałeś nawijać na temat opcja prosta, to na chuj mi odkopujesz ojca. On jest jak twój skill, jadę suchy, kiedyś go kochałem, ale niestety już nie wróci.
Jak wam podoba się ta walka? Czy waszym zdaniem tą walkę wygrał Nowy? Czy może jednak Felix? Jeszcze raz, Nowy? Czy może Felix? Okej, panowie, bazgroliliście, bazgroliliście. Super, trzy, cztery. I walkę wygrywa Nowy i wychodzi z grupy!